Dobry wieczór. Gratuluję zawodnikom, bo to pierwszy raz odwróciliśmy w tym sezonie losy meczu przegrywając i wygrywając. To akurat pracowaliśmy bardzo dużo nad tym, jeżeli chodzi o okres przygotowawczy i to dla nas było najważniejsze dzisiaj, bo pokazaliśmy morale z bardzo dobrym zespołem, który od 10 meczy nie przegrał. Zaczęliśmy bardzo dobrze i jak nie wykorzystaliśmy kilku sytuacji, to człowiek tak zdaje sobie sprawę, że jest to bardzo trudne. Gdzieś tam jakaś kontra może być. No i tak się stało, w bardzo prosty sposób straciliśmy po kontrataku bramkę, na co uczulaliśmy. Mieliśmy takie 10 minut chaosu trochę, że niepotrzebnie od razu chcieliśmy odrobić, od razu rzuciliśmy się przez środek i to takie dwie bardzo groźne kontry, jeżeli chodzi o zespół Lecha. Dla nas ważne było to, że wróciliśmy później do równowagi i w przerwie mówiliśmy, że gramy bardzo dobrze, że nie mamy się czym przejmować i spokojnie to kwestia czasu, że sytuacje zaczną się stwarzać i fizycznie też, że nie mają się czego obawiać, że wytrzymamy to spotkanie i tak było i zdobyliśmy bramkę bardzo szybko, która też trochę pomogła nam i to jest bardzo ważne, a później drugi rzut karny akurat teraz oglądałem, jest ewidentny, także tam nie ma w ogóle jakiegokolwiek dyskusji i ważne jest dla nas to, że w końcówce mimo nerwowości, mimo tego, że nie potrafiliśmy zamknąć tego meczu, ale przegraliśmy trochę środek w pewnym momencie i dlatego te zmiany też zrobiliśmy. Też bardzo pozytywnie Lucjusz, który wiedzieliśmy, że będziemy potrzebować nabieganego zawodnika dzisiaj i tak było, także rywalizacja w zespole jest bardzo duża i teraz każdy z zawodników musi walczyć o to, żeby się dostać do kadry meczowej, nawet później do jedenastki i to będzie bardzo trudne. Ci zawodnicy muszą właśnie, oni będą najważniejsi, jeżeli chodzi w całym tym sezonie, bo te zmiany będą i też bardzo często pod przeciwnika gdzieś, dlatego muszą bardzo solidnie trenować. Dziękuję.